Cześć! Witajcie cukiereczki na kolejnym odcinku bezcukrowych okruszków biznesowych. I dzisiaj porozmawiamy sobie o problemie, który ma masa rękodzielników, który to problem spędza im często sen z powiek i czasami również działa tak paraliżująco i przeszkadza wręcz w pracy. Mianowicie mam na myśli klientów, którym za drogo. Klientów, którzy narzekają, gdy słyszą naszą cenę i klientów, którzy nie doceniają naszego rękodzieła. Co możemy zrobić jako rękodzielnicy, jako branża, żeby to zmienić, żeby ludzie zaczęli doceniać nasze rękodzieło, żeby nasi klienci zaczęli doceniać nasze rękodzieło? Czy jest coś, co może to zmienić? Jest. Oczywiście, że jest i mam na to 5 punktów w dodatku, czyli 5 różnych sposobów. Możecie te 5 sposobów wprowadzać w swoje marki po kolei. Najlepiej, gdyby one funkcjonowały razem, wszystkie 5. Ale oczywiście wszystkiego nie da się zrobić na raz, więc proponuję Wam wprowadzanie krok po kroku tych zmian, które w rezultacie sprawią, że klienci przestaną marudzić, że za drogo i zaczną patrzeć na nasze rękodzieło jak na coś, co jest warte swojej ceny. Po pierwsze i najważniejsze, i to jest taka podstawa podstaw, bez tego nawet nie zaczynajcie pozostałych punktów. Czy nasze rękodzieło jest technicznie absolutnie najlepsze? Oczywiście można wychodzić z założenia, że klienci nie znają się na naszej technice i prawdopodobnie nie zauważą niewielkich dociągnięć. Ale do czasu. Pamiętajcie, że klienci to też ludzie. Ludzie, którzy są ciekawi, którzy lubią odkrywać i eksplorować. Jeżeli szukają produktów w waszej niszy, prawdopodobnie przeszukują internet i wyciągają z tego internetu podobne produkty również innych marek. I spośród tych wielu produktów potem wybierają ten jeden, na który się w rezultacie decydują. I o ile patrząc jedynie na zdjęcie naszego produktu, prawdopodobnie nie będą w stanie zobaczyć takich maleńkich niedociągnięć technicznych, o których my wiemy, a o których oni nie wiedzą, ale gdy obtworzą sobie kilka zdjęć różnych projektantów, różnych rękodzielników, kilka zdjęć produktów wykonanych w tej samej technice i na jednym zdjęciu będzie wszystko równiutko, pięknie zrobione, detale wszystkie absolutnie prima sort, a na drugim nie do końca, to wtedy zauważą. I wtedy te produkty, które technicznie będą lepiej wyglądały, z automatu będą się kojarzyły z wyższą wartością i ci klienci będą skłonni bardziej zapłacić więcej za produkty, które po prostu są dobrze technicznie zrobione. Po drugie, Drugim takim obszarem, który wpływa na to, jak klienci postrzegają nasze rękodzieło, jest to, jak wyglądają nasze miejsca w sieci i w offline, dlatego że online i offline jest tutaj tak samo ważny. Jak prezentuje się Wasza strona internetowa, jak prezentują się Wasze strony na mediach społecznościowych, fanpage, profil na Instagramie. Czy to wszystko jest ze sobą spójne? Czy klienci, przeskakując pomiędzy Waszymi miejscami w sieci, widzą, że poruszają się w obrębie jednej marki, czy macie od sasa do lasa? Czy zatroszczyliście się o wszystkie elementy podstawowe tych stron, czyli dopieściliście każde swoje miejsce w sieci, w którym prezentujecie swoje rękodzieło. Czy dopracowany jest opis bio, czy dopracowane są zdjęcia w tle, czy dopracowana jest taka spójna grafika dla tych wszystkich miejsc, czy w sklepie, czy na blogu nie ma rozpraszaczy, czy to się nie rozjeżdża, czy nie ma takiego wrażenia, jak wasi klienci wchodzą na wasze miejsca w internetach, że coś tutaj nie halo, że coś gdzieś, że po prostu informatyk zaspał. Jeżeli tak jest, jeżeli wasze miejsca w sieci nie są dopracowane, one nie muszą być idealne, ale muszą spełniać pewne takie podstawowe minimum, po którym będzie widać, że to jest coś rzetelnego, to są produkty jakiejś marki, a nie jest to jakiś taki bazarek czy sklep wszystko za 2,99. Jeżeli dopracujecie miejsca w sieci, jeżeli one będą wyglądały ładnie, przyjemnie dla oka, jeśli będą dopracowane i spójnie, Wasze rękodzieło z automatu będzie się kojarzyło z produktem premium i klienci będą skłonni zapłacić za nie więcej. 3. Jak wygląda prezentacja Waszego rękodzieła? Nie wystarczy, że Wasze miejsca w sieci będą doszlifowane i będą wyglądały pięknie. Nie wystarczy to, że Wasze rękodzieło jest technicznie wykonane najlepiej jak umiecie, a w zasadzie po mistrzowsku. Ważna jest prezentacja tego rękodzieła, czyli dopracowane, doszlifowane zdjęcia pod kątem technicznym, ale co jest bardzo często jeszcze bardziej ważne niż techniczne aspekty zdjęcia, kompozycja i kontekst zdjęcia, dlatego że w internetach my sprzedajemy na podstawie zdjęć. W realu sprzedajemy na podstawie ekspozycji na targach, więc tutaj jakby takim odpowiednikiem pięknego zdjęcia będzie to, czy obrus jest dobrany do ekspozytorów, czy ekspozytory są czyste, niepodrapane i nie wyglądają jak z lat 90., czyli czy są nowoczesne, czy wpisują się w bieżące trendy, czy obrus jest wyprasowany, czy wszystko jest czyste, schludne i estetyczne i jest kompozycyjnie zagospodarowane tak, że przyjemnie się przygląda na takie stoisko. Tak i w internecie, czy zdjęcie jest robione na niepogniecionym materiale, jeżeli używacie materiału. Czy kontekst zdjęcia wywołuje pewne emocje i pewne skojarzenia, które są pożądane przez Was u Waszych klientów. Czy te zdjęcia są ładne, czy są zaskakujące, czy wybiją się i wyróżnią spośród wielu, wielu, wielu zdjęć, na które natykają się Wasi klienci w internetach. Jak wygląda prezentacja Waszego produktu? Im lepsza będzie ta prezentacja, im lepsze będą te zdjęcia, tym klienci będą bardziej skłonni zapłacić za Wasze rękodzieło więcej. Czwarta sprawa, kanały komunikacji i kanały sprzedaży. Nie możemy oczekiwać, że klienci zapłacą za nasze rękodzieło duże pieniądze, jeżeli sprzedajemy to rękodzieło na OLX-ie lub Allegro, dlatego że te dwa serwisy są zarezerwowane dla osób, które poszukują okazji cenowych. Na Allegro i na OLX-ie raczej szukamy takiej tanioszki. To nie są miejsca dla rękodzielnika. Przyjrzyjcie się swoim kanałom komunikacji i kanałom sprzedaży. Czy one przystają do produktu premium? Premium cena wymaga premium prezentacji i premium kanałów sprzedaży i kanałów komunikacji. Oczywiście najlepszym kanałem sprzedaży i komunikacji będzie Wasza własna strona internetowa, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że nie każdy może mieć swoją własną stronę internetową od razu. Dlatego możemy z czystym sumieniem polecić Wam multibrandy, które działają pozytywnie na ten wizerunek naszych marek i budują go właśnie w tą stronę bardziej premium. Czyli takie multibrandy jak Pakamera, jak Trendymania. To są miejsca, w których klient wchodząc od razu wie, że tu są produkty wyższej jakości i za te produkty będzie skłonny zapłacić więcej. Więc jeśli nie macie własnego miejsca w sieci, to nie kierujcie swoich pierwszych kroków na OLX czy Allegro. Spróbujcie nawiązać współpracę z multibrandami, które są znane, lubiane i których marki są markami prestiżowymi. Jeżeli nie, no to to jest taki sygnał do tego, żeby pochylić się i popracować nad własną stroną internetową, nad własnym miejscem w sieci. I piąta sprawa. Bardzo często to robimy zupełnie nieświadomie, bardzo często to robimy w ogóle nie myśląc o tym, że sabotujemy nasze działania i podkopujemy takie dołki sami pod sobą. Mianowicie, jak mówimy o swoim rękodziele my sami. Czy to nie jest tak, jak ktoś powie, o, jakie to jest ładne, to czy my nie odpowiadamy, a takie tam dłubanki, a tak udało mi się. Albo, czy jak ktoś pyta, po ile jest ten produkt, ten kubek, my mówimy około 100 zł. I dajemy naszym klientom jasny sygnał, że nasza cena wcale nie jest ustalona, a my wcale nie jesteśmy pewni swojej ceny, a przez to, że nie jesteśmy pewni swojej ceny, nie jesteśmy pewni jakości swoich produktów. Zastanówcie się, jak sami mówicie o swoich produktach. Jak reagujecie, gdy ktoś komplementuje Wasze rękodzieło? Czy mówicie, a dziękuję, to wymagało ode mnie sporo pracy, więc tym bardziej jestem zadowolona, że się podoba? Czy mówicie, a to przez przypadek, tak przy okazji gotowałam obiad córce, no i tak wyszło, że właśnie takie jest ładne.
Pomyślcie nad tym, jak sami mówicie o swoim rękodziele i czy przypadkiem to nie Wy jesteście tym podwójnym agentem, który sabotuje działania i sabotuje to, w jaki sposób klienci postrzegają Wasze rękodzieło. Mam nadzieję, że podobały Wam się dzisiejsze okruszki. Jeśli tak, podajcie je dalej, posypmy nimi internety. Takie jest zadanie tych okruszków. Im więcej tych udostępnień, tym więcej osób będzie mogło skorzystać z zupełnie darmowej wiedzy zawartej w tych okruszkach. I nam będzie bardzo miło i będzie nam łatwiej, będziemy mieć większą motywację do tego, żeby produkować Wam kolejne odcinki i podawać je częściej i częściej i częściej. Zaglądajcie do naszej grupy, grupa Biznes bez cukru, wsparcie bez słodzenia, bo to jest najlepsza grupa biznesowa dedykowana rękodzielnikom w Polsce. Nie znam lepszej, bardziej zaangażowanej grupy dedykowanej biznesowi opartemu na produkcie handmade, który zrzeszałby tyle chętnych do dzielenia się wiedzą rękodzielników oraz tylu ekspertów w różnych dziedzinach. I musicie jeszcze wiedzieć, że w tej grupie jest kilkaset naszych kursantów, którzy skończyli bezcukrową dychę, którzy dzielą się wiedzą zdobytą na kursie oraz takimi swoimi spostrzeżeniami z wdrażania tej wiedzy we własnych markach. Te osoby są bardzo aktywne, bardzo chętne, żeby pomagać, dlatego korzystajcie z tej grupy, wskakujcie na naszego YouTube'a, wskakujcie do grupy, wskakujcie na bloga, tam znajdziecie bardzo dużo również darmowych zasobów i materiałów na temat promocji i sprzedaży rękodzieła. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku bezcukrowych okruszków biznesowych. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, pa.